Jem niebieskiego, ostrego takisa. O, ale już jak pachnie tak. A w ogóle miałem wypadek na deskorolce, no i nie mogę skakać. Dobra, jemy na 3, 4. 3, 4. Ale nie całego. O. O. Z jednej strony to dobre, a z drugiej strony to nawet nie jest ostre. Szczerze, jak już raz zjadłem, to teraz nie jest ostre. Ale nie wiem dlaczego. Może coś po terminie? Ja nie wiem, ale wiem, jak taki zwykły jest ostry. Ostry jednak, <laughs> ale tak trochę. Ale w skali od ostrości 1 na 10. Z wodą ostrzejsze, z wodą ostrzejsze. I to prawda, no to 1,5 na 10. Możecie sami przetestować, ale dla mnie jakoś nie były ostre. Ekstremalnie ostre, no zobaczcie. Tutaj jest od najzimniejszego do najcieplejszego, no i jest takie w skali od ostrości nawet w sumie dobre. Ej, ale nie czuć aż tak wielkiego smaku. W skali od ostrości to daję tak 1,5 na 10, ale w skali od dobrości to pół gwiazdki. Za bardzo to nie polecam.